Jelenium. Hejka projektanci, ja nazywam się Patryk Zdziabek, a to jest kanał Jelenium. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dekalogu każdego UX designera, czyli o heurystykach Nielsena. Jest ich aż 10 i wszystkie są niezwykle ważne. Wiele na stałe ugruntowały się już w świadomości użytkowników. Tak mocno, że będą wydawały się pewnie dla Was oczywiste. W takim razie lecimy. Pierwsza. Widoczność systemu. Projektując aplikację czy stronę, musimy pokazywać userowi, gdzie się obecnie znajduje. Druga. Dopasuj system do świata rzeczywistego. Nie wymyślaj koła od nowa. Jeśli użytkownik już coś zna, czegoś się spodziewa i wydaje mu się to być oczywiste, to nie zaskakuj go tym, że stanie się całkowicie coś innego, gdy w coś kliknie bądź coś zauważy. Trzecia. Kontrola usera i wolność. Musimy dać użytkownikowi opcję cofania, ponawiania i anulowania akcji. User nie może się bać używać naszej aplikacji czy strony. Musi czuć się przyjaźnie. Czwarta. Spójność i standardy. Zawsze dbajcie o to, żeby wasza aplikacja czy strona była ustandaryzowana. Nikt nie lubi być zaskakiwany czymś nowym. Jeśli przyzwyczaimy usera do naszych rozwiązań, to niech będą one maksymalnie podobne już wszędzie, a nie tylko na pierwszej stronie głównej. Piąta. Zapobieganie błędom. Wyeliminuj podatne na błędy opcje lub dodaj możliwość potwierdzania przed akcją. Nikt nie byłby zadowolony z tego, że przez przypadek kupi coś w sklepie. Szósta. Rozpoznawanie zamiast odwołania. Nie każ userowi myśleć i pamiętać. Maksymalna ilość rzeczy dla użytkownika powinna być oczywista. Siódma. Elastyczność i wydajność usera. Twórz dla początkującego użytkownika aplikację tak, aby miał jak najniższy próg wejścia, ale jednocześnie daj tym bardziej zaawansowanym drogę na skróty. Ósma. Estetyczny i minimalistyczny design. Każdy lubi, jak jest coś ładne, a minimalizm ułatwi też znacznie czytelność i rozeznanie się użytkowników w naszej aplikacji czy stronie. Dziewiąta. Pomóż userowi rozpoznać, zdiagnozować i naprawić błędy. W prosty sposób informuj o błędach i proponuj rozwiązania. Niech user czuje, że zawsze mu pomagasz. No i ostatnia, dziesiąta. Pomoc i dokumentacja. Stwórz instrukcję krok po kroku, jak user może poradzić sobie z każdym problemem czy zapytaniem. No i to tyle. Jak widzicie, heurystyki Nielsena są wręcz oczywiste, a jakże ważne i przydatne. Ja nazywam się Patryk Zdziabek, a to jest kanał Jelenium. Miłego dnia i powodzenia w projektowaniu.